Run.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku TEPY TALK. Dzisiaj spojrzymy sobie na Vapor czternaście z Impulse Packu, buty pożyczone od Team Sports kropka p l. Yy, tutaj tak leży ten karton przede mną i ja coś zauważyłem, na co nie zwróciłem uwagi wcześniej. Oczywiście te buty teraz yy, z tych kolekcji, nie wiem, czy to tylko buty profesjonalne, czy nie. Nike są dostarczone w takim srebrnym pudełku i tutaj jest Nike delivered from the future in a cardboard box. Dostarczone z przyszłości w tekturowym pudełku. Yy, nawiązując do tego, co ostatnio tam o Nike komentuję i jak skomentowałem Superfly osiem, które mieliście już na kanale, no to przyszłość nie wiem, czy mm, wygląda kolorowo. No, mam nadzieję, że Nike nie odnosi się tutaj do rokowań, jak nasz świat będzie wyglądał, bo no, być może wtedy mają rację. Oby nie. Dobra, w pudełku, w pudełku, w pudełku buty. Buty z Impulse Packu, czyli kolekcji wypuszczonej w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tu dostałem od Eleven Team Sports y, dzień po premierze. No wy ogląda, oglądacie oczywiście z poślizgiem, tym bardziej, że dużo naraz nagrywam odcinków. Tak oto wygląda worek. Worek sobie odkładamy. Yy, no i mamy tutaj nowe wapory. Nowe wapory. Yy, ogólnie rzecz biorąc, no nowe Mercuriale zostały wypuszczone. Premiera była bodajże dziewiętnastego stycznia, więc no to nowe, może i nie takie nowe, no ale pierwszy raz też mam w ręku, więc jakoś będę Wam relacjonował swoje wrażenia, które spodziewam się, no są bardzo bliskie wrażeniom związanym yy, ze Superfly osiem, które Wam pokazywałem, no bo też refleksją istotną i prawdziwą na temat, tu sobie trochę przybliżymy, na temat tego, jak wygląda ta seria Mercurial, jest to, że Vapor i Superfly różnią się tylko tym, że tutaj kołnierz wystaje w Superfly'u i to tyle. Nie wiem, jaka jest różnica cenowa, no ale wydaje mi się, że nie warta tego. Tym bardziej, że wydaje mi się, że taka ta niska forma jest bliższa temu, co znamy z linii ogólnie na przestrzeni dziejów, bliska temu profilowi lekkiemu, szybkiemu, no jakoś tak bardziej zwinnie to wygląda, tak? Nowa, nowa kolekcja. Pokazywałem Wam też na kanale już Phantom G T, też w zieleni, też z tej kolekcji, więc tutaj nawiązanie do tego, co mówiłem, że w różnych odcieniach zieleni yy, te buty zostały wypuszczone. Bardzo ładnie to wygląda, kolorystyka bardzo ładna. Ja też jak sobie tak wspomnę, różne kolory na przestrzeni w ogóle w butach piłkarskich czy w linii Mercurial, to podobne barwy się tu pojawiały, ale jakoś tak w miksie, no bo na przykład ten taki seledynowy to są Vapor osiem. Jaśniejszy zielony, no to możemy na przykład w, tam w Vapor dziesięć Superfly cztery odnajdywać dokładnie taki kolor, tak? No, więc tutaj nam się kilka takich refleksji może łączy.
Co my tutaj mamy? No mamy cholewkę, która teoretycznie jest cholewką tkaną, chociaż my tutaj nie do końca wiemy, tak naprawdę patrząc na to, czy tylko na przestrzeni tutaj językowej, tak jak wiele, wiele innych butów w tej chwili, gdzieś tam oglądaliśmy sobie New Balance, te Furony, jakieś buty Umbro. Pytanie, jak głęboko ta tkana część zachodzi, no to nie jest tutaj takie istotne, bo jak sobie odejdziemy od całego marketingowego aspektu tych tkanych cholewek, no to sumarycznie gdzieś tam no, istotne są walory użytkowe dla nas, tak, a nie to, z czego co jest tam zrobione. W większości przypadków do tego by, mm, myślę, że takim stwierdzeniem można by y, spłycić sytuację. Yy, mamy tutaj kilka warstw materiału, mianowicie mamy sobie ten bazowy, yy, który jest podziurkowany, mamy wewnętrzne wyściełanie dodatkowe, które też jest na przestrzał podziurkowane i mamy naklejoną tą siatkę, która idzie sobie przez cały but i która, jeśli jakieś nierówności tu powstają, to są to nierówności w skali mikro i właśnie ta siatka nam tu tworzy. Poza tym, że mamy dodatkowo jeszcze naklejony tutaj pasek ym, tworzący swoosh Nike. Natomiast, natomiast ja tutaj muszę zrobić, bardzo rzadko wplatam inne buty w odcinki, natomiast no coś mnie tu zaintrygowało i muszę to sprawdzić, bo nie chciałbym być gołosłownym, ale mam pewne, pewną refleksję i przypuszczenia. Mianowicie tutaj w Vaporze, ja już zacznę mówić i zaraz się zweryfikuję, czy miałem rację. W Vaporze ten swoosh Nike nie jest taki wystający jak w Superfly i teraz też, no dokładnie. Zobaczcie, jak tu mamy Superfly'e, to to jest naklejone na. To jest wy, wybrzuszenie. Natomiast to jest naklejone na, ale jednocześnie pod tym jest wgłębienie, po to, żeby to było wkomponowane. Więc to tworzy równiejszą płaszczyznę niż tutaj. No i teraz pytanie, na które teraz nie odpowiemy, dlatego że są inne kolorystyki. Tam mieliśmy coś innego, tu mamy coś innego. Pytanie, czy to jest różnica między kolorystykami, czy to jest różnica pomiędzy Superfly a Vaporem? Bo no być może, być może taka jest. Yy, całkiem fajnie w ogóle to rozwiązano. Jeśli tu jest faktycznie takie wgłębienie, no to chyba tylko może oznaczać to. <laughs> W zasadzie to ja tutaj wewnątrz susza nie widzę tej siatki, którą mamy wszędzie w koło. Tutaj jest bardziej gładko, jedynie co to nierówność tworzą te tutaj yy, znaczki, bo to też jest jakiś lakier nałożony. Znowu muszę wrócić. Tak, a zobaczcie, tu w Superflyach mamy wewnątrz tą siateczkę. Czyli są jakieś, jakieś takie różnice w budowie, natomiast y, też niuansowe, nie? Raczej tak w kategoriach jest jakiś tam niuans. Y, ta cała cholewka, siatka zachodzi tutaj pra, prawie trzysta sześćdziesiąt stopni, gdzieś tam się pewnie łączy tutaj pod tym łączeniem podeszwy. W poprzednich generacjach mieliśmy płytkę podeszwy osobno tu przód, tył.
Co wydawało mi się, że będzie tworzyć dużo problemów, jeśli chodzi o odpadanie tych płytek. Sumarycznie chyba aż tak często nie widziałem, żeby ktoś tam sobie gdzieś wrzucał swoje tego typu historie związane tym, z tym butem. Na zewnątrz mamy tutaj przyklejone jeszcze takie usztywnienie w postaci owego wichajstra, który... Wichajster to jest chyba gwara poznańska, więc yy, no powiedzmy, że się podzielę z wami takim regionalnym słówkiem, yy, które ma usztywniać piętę, co robi, no poniekąd trochę robi, ale nie za mocno. Mamy jakieś wewnętrzne usztywnienie dodatkowo, które mogłoby być chyba troszeczkę sztywniejsze. Natomiast tu mamy zwieńczenie tego kołnierza, zwieńczenie, które tu jest dodatkowy, dodatkowa skóra naklejona, czy tam jakiś syntetyk, no dobra, to jest syntetyk. I od wewnętrznej strony do tego jest to wyściełanie. Do tego sobie wrócimy, ale też muszę porównać, jak to było w Superfly'u. W Superfly'u niczego takiego nie ma, jest, jest tak. Więc tutaj trzeba było jakoś dodatkowo tak zwieńczyć ten kołnierz, żeby on tak wystawał. No i tak, i tu mamy wewnątrz poduszkę, dosyć obszerną, miękką. Jak sobie zobaczycie, no bo chcę gdzieś Wam skalę pokazać tej miękkości, tutaj się tak trochę zagina, tak? I co ciekawe, tutaj też mamy miękkie, jakieś tam minimalną, minimalną pianeczkę, może po to, żeby nas to nie obcierało. Yy, logo Mercurial, znaczy logo, taka, taka strzałka gdzieś tam wpasowująca się w ten design, yy, który tu przewidziano dla tego buta. Mm. Oczywiście tu już mamy porzucone to, co było w Superfly'u, to znaczy to jest też cztery siedem i pół, więc będę przymierzał. Patrzyjcie na filmik, yy, obserwujcie filmik na Instagramie. Mm. Nie, nie ma tego całego tam motywu z tym, z tą legendą na wkładce, tutaj z oznaczeniem fragmentów buta. Yy, oczywiście język standardowo zastąpiony rozciągliwą siatką, więc mamy tu jednolitą strukturę, system sznurowania, sznurowadło in-out, czyli tworzące jakieś tam nierówności po środku. Yy, wydaje mi się, że dosyć małe są dziurki, dlatego że w środku sznurowadło jest dosyć zwarte, tworzy dosyć dużą wypukłość. Kto wie, czy tak trochę nie za dużą. <coughs> Jednak lepsze jest, jak dziurki są nieokrągłe, tylko też podłużne, żeby to sznurowadło yy, tak się nie odkształcało. Wewnątrz nie ma żadnych więcej nierówności, po prostu jest jakiś tam yy, tępy w dotyku, znaczy nie jakoś super tępy, taki w miarę standardowy materiał. Oczywiście tutaj to wyściełanie zielone, które widzimy, gdzieś, gdzieś kończy się w tym momencie. Odchodzi nam tu jakaś nitka. Ostatnio pamiętam, dobiegły do mnie jakieś refleksje, ktoś mi pokazywał swoją parę tam waporów z poprzedniej generacji, no ze stwierdzeniem, że kurczę, takie to tutaj czasem niedopracowane, wybrakowane. No faktycznie yy, mogłoby nie być nitek w bucie, który tam, nie wiem, katalogowo ko- kosztująco z osiem stów, coś takiego.
Podeszwa, no mocno i tak zainspirowana poprzednimi, poprzednimi generacjami. Oczywiście jest gdzieś granica tego, ile można zmieniać podeszwę, no bo ona przede wszystkim musi się dobrze sprawować. Tutaj ja skomentowałem, że... O, coś ciekawego zauważyłem, co wcześniej nie widziałem. Skomentowałem, że okej, sensownie, jedyne co, to trochę mi nie pasuje tutaj akurat w tym miejscu to zgrubienie yy, może ograniczające gdzieś tam elastyczność, spoko. Yy, natomiast może niekonkretnie logicz-, niekoniecznie logiczne w kontekście takiego przesuwania się buta na trawie, ale też nie, nie bardzo przeszkadzające, bo to jest taka, taka mniejsza wypukłość, a nie jakiś tam kołek duży, tak? Yy, dobra, to, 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 to. Tak jak już wspomniałem, tu wciąż utrzymuję, że w tej edycji yy, no tutaj się palec nie zgina, więc tutaj zostawienie i stworzenie wręcz yy, możliwości do tego, żeby podeszwa się mocniej zginała, ok, ona się zgina tam, gdzie Nike założyło, ale zło-, założyło w złym miejscu. Nie? To no taka podstawa, żeby wiedzieć, jak jest zbudowana stopa. To jest co ciekawego, co zauważyłem, to tutaj, mm, zobaczcie, jak mamy te kołki, to tutaj tak dosyć fajnie jest to wytłoczone, to znaczy jest ten kołek i z niego wychodzi tak jakby nachodzący yy, ten drugi, ten przedni. Te kołki tutaj, one są dosyć, yy, dosyć długi jest, bo my widzimy ten czubek, ale on się tak rozlewa. Jak sobie spojrzymy z tej perspektywy, yy, mam nadzieję, że to ostrość ładnie łapie na kamerze, to zobaczcie, jak on mocno tutaj jest w poprzek, tak? Jaką rolę ham-, hamującą będzie pełnił. Także tutaj bardzo fajnie, po pierwsze wizualnie to, czegoś takiego jeszcze nigdy, nigdzie nie widziałem, ale też funkcjonalnie ktoś to wymyślił. To mi się tutaj podoba. Yy, chyba nie zauważyłem po prostu tego. Tak, nie zauważyłem tego yy, w, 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 w Superflyach. No widzicie, to jednak jest dobrze, że ja kilka razy filmy nagrywam nawet o dosyć podobnych butach, czy nawet tych samych, bo zawsze coś tam się znajdzie. Yy, to, że to jest, pełni rolę usztywniającą, z tym, że no, yy, faktycznie była pewna wątpliwość i to już od początku, kiedy Nike wymyślił, wymyśliło te dwie płytki, że tutaj jest za mała sztywność i nawet mieliśmy przykład piłkarza, gdzieś tam było zdjęcie, któremu się but wygiął w drugą stronę, więc no jak dla mnie mimo wszystko dobrze, że tutaj usztywniono dodatkowo. Yy, bo to będzie nadawało taką sztywność, jak, jakiej, jakiej byśmy tutaj pożądali. Podeszwa, podeszwa. Tu dziura oczywiście dla zaoszczędzenia wagi, to jest spoko, natomiast wtopa z tym, że but się łamie nie w tym miejscu, w którym powinien. Oczywiście łamie, chodzi mi zgina, nie, nie że się cholewka łamie. Dobra, yy, przypomnijmy, tak yy, dla porządku, mamy wkładkę z takimi wypukłościami, które to wypukłości wpasowują się w dziurki, które mamy tutaj w podeszwie. Tu będzie, myślę, że całkiem ładnie widać. O, może tu się udało. Muszę załatwić sobie jakieś światło od tej strony też. Co będzie? Będzie. Yy...
Tak to wygląda. Po prostu no, wkładka się nie przesuwa wewnątrz buta. Chociaż w zasadzie jak tak sobie teraz... No nie, okej, pod wpływem ciężaru to już się, już się nie przesuwa. Ech, elastyczność tej podeszwy. Elastyczność tej podeszwy. No to jest ok, podeszwa jest cienka, natomiast yy, ta elastyczność ma swoje ograniczenia, nie? Yy, poprzednią generację, jak założyłem, uderzyła mnie sztywność przy zginaniu palców, to jak się te nierówności rozkładają i tu to nie, nie uległo poprawie. Może troszeczkę lepiej jest w Vaporze, dlatego że ten swoosh nie jest taki gruby, on nie wystaje, on tutaj dodatkowo jeszcze akurat usztywniał. No co sumarycznie do tej podeszwy, do tej cholewki, która nie jest optymalna, jeśli chodzi o, o sztywność, jeszcze utrudniało. Tutaj jest trochę lepiej, bo ten swoosh wydaje się zachowywać tak jak i cała reszta otoczenia. Więc może trochę na plus w stronę Vapora.
Z tym, że pamiętajmy, ja nie wiem, czy to jest różnica między Superfly a Vaporem, czy kwestia dotycząca tej kolorystyki. To też, też sprawa otwarta. Yy, więc wydaje się, że tutaj troszeczkę lepiej, jeśli chodzi o, o tą cholewkę. Natomiast yy, ja utrzymuję yy, jak najbardziej to swoje trochę rozżalenie, rozczarowanie tym, że jest to odgrzewany kotlet. Sobie zacznę te, tutaj tak rozwiązywać trochę, bo wiem, że będę robił zdjęcia, to lubię mieć te sznurówki w środku, bo to tak ładnie potem but wygląda. Utrzymuję swoje rozczarowanie tym, że yy, nie ma za dużo postępu. Jeszcze w tych Superflyach byłem tam rozczarowany kwestią tego, że kto, ktoś po prostu nie kumał, co tam opisywał w tej yy, legendzie, no ale już to, to zostawmy. Nie ma postępu, nie jest to ewidentnie but, yy, który jest jakoś w swoim segmencie yy, dobry, a oczekiwalibyśmy od Mercuriala, że to będzie but najlepszy. Yy, Furony od New Balance zdecydowanie lepiej, lepsze, yy, lepsze wrażenia, niestety. Yy, wizualnie yy, ta kolorystyka bardzo fajnie wygląda mi tutaj na żywo lepiej niż na zdjęciach, yy, więc yy, jak się zastanawiacie, to warto sobie gdzieś tam yy, zobaczyć je na żywo, bo może to Wam wpłynąć jednak na, na Wasz odbiór. Mm. Myślę, że lepiej Vapor niż Superfly, yy, bo tańsze, a, a różnica znikoma. Nie, trochę fajnych elementów, trochę nie, natomiast no, do następnej generacji raczej, jeśli będą się pojawiały jakieś moje zachwyty, to może z dwóch powodów. Jednym może być to, że będę miał te buty, będę w nich grał i jakoś coś mnie urzeknie, co tutaj nie zauważyłem. Bywa tak, bywa, bywa, no... Yy, yy, przyznaję się, muszę, chcę być według, wedle was fair. Rzadko tak jest, a, ale tak bywa, mogłoby tak być. Drugie to to, że mogą się pozytywać w pozytywnym, yy, pojawiać w pozytywnym wydźwięku z uwagi na kolorystyki, gdzie tutaj konstrukcja tego buta no w zasadzie robi yy, nieograniczone możliwości, bo tu można bardzo, bardzo wiele.
Yy, I sam bym miał wiele pomysłów, jak to by można fajnie zrobić. Więc, więc to tyle. Yy, Natomiast yy, Nike bardzo dalekie jest na tą chwilę od wizerunku jakiejś innowacyjnej firmy i tak dalej. I raczej życzyłbym sobie, żeby nie wrócili kiedyś do mówienia o tym, jak zaczną nagle robić buty yy, tam jak, jakoś wyjątkowo nowe. No bo innowacyjna marka to jest marka, która jest innowacyjna stale, a nie tak, jak jej się podoba, nie? Yy, I stale utrzymuje tą jakąś swoją pozycję. No bo jak tak, ja, jeśli tak nie jest, to znaczy, że ta innowacyjność to jest tam losowa. No to możemy mówić yy, na przykład, że ktoś jest, co, jakieś auto jest najszybsze, skoro, skoro nie jest najszybsze, albo marka auta, tak? O. No to jeśli jest to najszybsze auto, to musi być na przestrzeni wszystkich modeli i na przestrzeni czasu. Dobra, yy, moi drodzy, widzę, że w międzyczasie mi się tutaj wyłączył rejestrator, więc może mogliście odczuć jakąś zmianę w dźwięku, za co was yy, przepraszam. Yy, dzięki Eleven Team Sport za pożyczenie butów. Yy, przyznam wam się, że to jest koniec kartonu, który ja dostałem, więc yy, póki co jest kolejka filmów do publikacji yy, i one będą się pojawiać na zmianę z tymi moimi korkami. Yy, pewnie całkiem niedługo też poproszę Team Sport o podesłanie kolejnego kartonu, jak się pojawią jakieś fajne buty, to będziemy je wam pokazywali. Na tą chwilę to by było tyle. Zapraszam was tam na, za-, na zakupy w tym polecanym sklepie. Yy, no i co? To by było na tyle. Ja jeszcze będę nagrywał jeden odcinek o butach, które dostałem w prezencie, które były pewną niespodzianką, więc to, to jeszcze się na kanale pojawi. Tymczasem życzę wam udanego dnia. Mam nadzieję, że odcinek się przydał. No i co? Zdrówka!